W Niemczech rozpoczął się właśnie sezon rozlewania gnojowicy. Jednym z ciekawszych urządzeń, które spotkałem, jest cudowna maszyna do aplikacji gnojowicy podłączona do systemu owężowania pana Norberta. Na zwijadle jest nawinięte 600 metrów węża, którym płynie gnojowica do aplikatora redlicowego. Aplikator aplikuje gnojowicę na szerokość 9 metrów jadąc do przodu i 9 metrów wracając po tej samej ścieżce. 9-metrowy składany aplikator nie wymaga takiej dużej mocy jak 18-metrowy aplikator. Cała maszyna zbudowana jest na bazie starego kombajnu do kukurydzy, wyposażona w hydraulicznie napędzane zwijadło.